Ej, to amunicji wcale jej tam nie ma. Jak ty ją podniosłeś? Ty, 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 oszuście! <laughs>
Dzień dobry, witam Was z powrotem. Moi kochani, tak, dzisiaj będziemy rozmawiali o najlepszych, a raczej moich ulubionych podróbach Resident Evil. No bo jak wiecie, Resident Evil w swoich czasach, kiedy się pojawiło, tak trochę zrewolucjonizowało. Dobrze powiedziałem?
Wstrząsnęło rynkiem gier.
Wstrząsnęło rynkiem gier. Re- Resident Evil od naszej ulubionej firmy Capcomu e, stworzyło survival horror. Było to połączenie takiej gry przygodowej z grą o przetrwanie, przygodówka, no i wiecie, z dużym aspektem właśnie na to przetrwanie, czyli te strzelanie w tej grze, no one było takie na pierwszym planie. I one było zrobione tak trochę dziwnie, bo no wiecie, mieliśmy te kontrolowanie tym czołgiem, nie, że tank controls, gdzie tylko ruszamy w przód i w tył, no i możemy się y, obracać tylko gdy stoimy w miejscu, co dodawało nam takiego y, napięcia. To, to spowodowało, że cała gra stała się bardzo trudna, wszystkie te gry się stały trudne i, i, i był konflikt między kamerą, poruszaniem się, a walką z zombie. I to było fajne. Do dzisiaj jest fajne. Jeżeli nie próbowaliście żadnej gry z serii Resident Evil, to ja wam bardzo serdecznie polecam. No i co się stało? Resident Evil została hitem, oczywiście spodobała się wszystkim na całej planecie, na globie. No i Powstały, powstało wiele y, takich podrób gier, które próbowały zrobić dokładnie to, co zrobiło Resident Evil, czyli stworzyć horror taki y, z właśnie z tym, y, z tymi, to się nazywa fixed camera, czyli te kamery, które są już naprawione i przymontowane gdzieś. Gry, które posiadają właśnie tank control i fixed cameras e, połączone razem, e, są uważane za takie podróby Resident Evil. Prawdopodobnie najbardziej popularną podróbą jest Silent Hill, no ale on tak dobrze wypadł, że ciężko go nazwać podróbą, a raczej bym go nazwał kolejnym krokiem ewolucji, więc nie będzie go na mojej liście, ale <laughs> To by było tak złe. Good job, Jill. Ale znalazł się z Archiwum X. Nie wiem, czy jesteście fanami z serii z Archiwum X. Serial sam w sobie mi się aż tak bardzo nie podobał. Bardzo mi się natomiast podobał opening serialu. Jest niesamowity, jest mroczny i ten opening też znajduje się w naszej grze. Gra jest trójwymiarowa, więc nie ma tych dwuwymiarowych um, tu, teł, tła. Teł? Jak się mówi liczby mnogiej tła?
Nie mam pojęcia.
E, ma w pełni trójwymiarową grafikę. E, więc trochę się różni, no ale ma ten, ten fajny sposób trójwymiarowej grafiki, w której to, gdy przechodzimy z lokacji do lokacji, kamera po prostu się zmienia i jest uczucie, jakby to była dwuwymiarowa, jakby to byłoby dwuwymiarowe tło, a nie trójwymiarowe, co jest bardzo fajne. Grafika jest naprawdę, naprawdę spoko, nawet teraz jak ją włączycie, tak jak ja gram na moim P S trzy Facie, grafika się trzyma świetnie. Do tego mamy Muldera i Scully, głosu, którym użyczyli oryginalni aktorzy, więc mamy oryginalną muzykę, oryginalny opening, Orygina-, oryginalny skrypt do serialu, bo tak się złożyło, że nawet y, napisana została historia przez twórców i jest to y, dziewięćdziesiąty pierwszy odcinek sezonu siódmego. Dobrze pamiętam? Y, chyba dziewięćdziesiąty pierwszy, dziewięćdziesiąty drugi, dziewięćdziesiąty trzeci. Historia jest taka sobie, bo zaczyna się w ogóle w Rosji, w Tunguście. Jakaś rodzina w ogóle ginie, przeżywa dziecko i to dziecko jakiś jest początku, po, począt-, początkiem jakiegoś wirusa. A jakby to nie jest wirus zombie, to jest bardziej jakieś takie, że z wiedźmami. No, myślę, że wszystko jest naprawdę, naprawdę spoko i że wam się spodoba. Jeżeli lubicie z Archiwum X i lubicie tę historię, to ta historia tutaj jest bardzo dobra. Gra ma w sobie bardzo dużo fajnych detali, na przykład to, że jak przechodzimy po ciałach, to zostawiamy plamy z krwi, co się później też pojawiło, a raczej wcześniej pojawiło w Silent Hillu. Dlaczego wcześniej? Mam wrażenie, że w tej grze dźwięki otwierania i zamykania drzwi są bezpośrednio ukradnięte z Silent Hilla dwa. Mamy, no, no nie wiem, może się mylę, spróbuję znaleźć i wam puścić, ale dźwięki są bardzo podobne i od razu moje ucho wykryło, że to jest znajomy dźwięk.
Explosion.
Jest na przykład dużo też humoru, no bo na przykład wchodzimy do, w jednej z lokacji wchodzimy do miejsca, gdzie sprzedawane były kasety V H S, a może już D V D, no i znajdujemy starca, który wyskakuje, jest jumpscare, <laughs> no i on wyskakuje skąd? Z sekcji z filmami dla dorosłych. A taki, taki żarcik rzucili. No więc jak widzicie, gra jest bardzo urokliwa, ma w sobie trochę humoru, ma w sobie trochę powagi, no bo przecież ci twórcy naprawdę z pasją podeszli do projektu i stworzyli coś fajnego i, i unikatowego. Ta gra również jest skazana na to, że będzie grą kolekcjonerską, więc jeżeli chcecie, jeżeli interesuje was kolekcjonowanie i posiadanie wartościowych gier w swojej kolekcji, to zaopatrzcie się w Archiwum X, ponieważ no, ona będzie rosła. Coraz więcej ludzi chce i wraca do z Archiwum X, kolekcjonuje sezony.
Jednym z sezonów jest właśnie ta gra. Alternatywa, jeżeli interesuje Was z Archiwum X i chcielibyście coś jeszcze, to jest gra na PlayStation jeden, która jest czystą przygodówką, z takimi, wiecie, prawdziwymi urywkami z filmów, też fajna. No nie jest survival horrorem, ale polecam. Gdybym jeszcze miał coś wspomnieć, to to, że największym plusem tej gry jest oczywiście klimat, bo no, jeżeli lubicie z Archiwum X, to ten klimat do Was przemówi od razu. A druga rzecz, która mi się spodobała, to było to, że mamy latarkę i mamy pistolet, ale możemy używać oboje, obojga naraz, ale kiedy używamy obojga naraz, nie możemy biegać, co powoduje, że jesteśmy tacy powolniejsi. Jeżeli chcemy uciec szybko, to musimy odłożyć przedmioty i biec. Można powiedzieć, że mamy dwa mody. Mode walki i mode rozwiązywania zagadek, co jest fajne i taką trochę daje taką, takie poczucie, że to nie jest do końca tylko rip-off Residenta, a jest czymś więcej. No dobra, następny tytuł, który wam przedstawię, jest to The Curse. E, The Eye of Isis. Nie jestem pewien, czy się wymawia Isis czy Isis. No więc The Curse of Isis jest również grą trójwymiarową. Tutaj natomiast mamy do czynienia z taką grą Lovecraftową. Akcja się dzieje w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku i jest to gra osadzona właśnie w takim typowym klimacie Lovecraftowym. E, bardzo mi się to podoba. E, no bo ja lubię Lovecrafta, lubię jego książki i uważam, że one są fajne, bo zawsze poruszają ten taki, tą tematykę, mm, że wiecie, bawienie się w Boga kończy się źle, a raczej, że te bóstwa gdzieś tam są, a ludzka, ludzka ciekawość to jest zło i to jest bardzo ciekawe i fajne. W, w grze mamy głównego bohatera, który trafia do muzeum, no i w tym muzeum się szwenda, jak to na Rezydenta przystało. Gra jest trójwymiarowa, co jest y, moim zdaniem nawet chyba fajniejsze niż te dwuwymiarowe y, backgrounds, ale tutaj zrobili coś dziwnego, bo zrobili tą grafikę taką trochę bajkową. A raczej nie bajkową, co postacie są takimi trochę karykaturami człowieka, więc grafika jest trochę dziwna, to wcale w niczym nie przeszkadza i można by powiedzieć, że jest plusem, ale może być też minusem, bo to zależy od waszej preferencji, jeżeli chodzi o klimat. No mi bardziej się podoba wersja, jak z Archiwum X robi, czyli maksymalnie realistycznie jak się da. Ja lubię takie, wiecie, Silent Hille. Nie lubię, kiedy właśnie gra robi takie, takie niby to bajka, a niby to horror. No więc jest tak trochę dziwnie, jeżeli chodzi o grafikę. Ale za to ma bardzo fajne efekty światła i cienia, gdzie mamy latarnię, z którą chodzimy, bo jeszcze latarek nie było, a kiedy naciśniemy L dwa, to nasza postać podnosi latarkę do góry i oświetla większy rejon, co powoduje, że zwalniamy i nie możemy biegać. Co też jest fajną mechaniką, która bardzo, bardzo urozmaica nam gameplay. Więc jeżeli lubicie walki, lubicie horror właśnie Lovecraftowy, to myślę, że to jest strzał w dziesiątkę. W grze The Curse jest jedna rzecz, która bardzo mnie irytowała i jest to sposób, w jaki otwieramy drzwi. No bo jak wiecie, Resident Evil ma otwieranie drzwi, ma tą animację, gdzie robi się loading screen i widzimy otwierające się drzwi, co jest całkiem fajne i mi się zawsze podobało. Em, na przykład w Silent Hillu w ogóle zostało to rzucone i słyszymy tylko odgłosy otwierania się drzwi. Tutaj natomiast zrobili coś dziwnego, ponieważ nasza, nasza postać otwiera drzwi i widzimy animację jego próby otwarcia drzwi. Animację, która wytłumacza nam, czy drzwi są otwarte, czy nie. Co byłoby w porządku. Ale kiedy skończy się ta animacja, zaraz po tym przychodzi tekst, który musimy przeczy- przeczytać.
Co powoduje, że jest to taka, taki paradoks, no bo animacja jest po to, żeby nie było tekstu, prawda? Ale, a tekst jest po to, żeby nie było animacji. No a tutaj mamy oba przypadki naraz, co wypada dziwnie i komicznie, ponieważ nasza postać szarpie się z drzwiami przez chwilę, no i wtedy już rozumiemy, co się stało, a następnie dostajemy notkę wyjaśniającą, co się dzieje. <laughs> I to jest bardzo dziwne. Bardzo mi się podoba klimat tej gry o, i muzyka. Jakby na, na pierwszym planie myślę, że jeżeli lubicie dźwięki w grach, to właśnie w The Curse najlepszą częścią są dźwięki, ponieważ wiecie, Resident Evil robił bardzo podobną grę, gdzie jest ta gra dźwięków, gdzie nasze kroki, echo roz, rozchodzące się po wielkiej hali, do tego gdzieś ktoś pisnie, gdzieś coś się smyrnie i to daje bardzo, bardzo, bardzo dużo napięcia i ta gra robi to bardzo dobrze. Więc jeżeli podoba wam się to, co widzicie i chcielibyście spróbować, zapraszam was. Wersja na Xboxa myślę, że najładniejsza. No i nic, tylko grać. Kolejny tytuł to jeden z moich ulubionych tytułów i najlepsza, jeżeli, jeżeli jest jakaś część gra, kopia, którą mógłbym polecić i powiedzieć, że jest najlepsza i najbliższa, jest to Alone in the Dark. No i Alone in the Dark jest to oczywiście kolejna część, części było wiele, jest to pewnego rodzaju taki soft reboot, co mi się bardzo podoba. Podoba mi się to, że mamy dwie postacie do wyboru. W Archiwum X, tak jeszcze dodam, że też są dwie postacie, Mulder i Scully. He? He? W Alone in the Dark mamy dwie postacie do wyboru i jest to Edward i Eileen, e, a raczej Alin. No i mamy tutaj taki fajny pomysł, który mi się bardzo podoba. Jeżeli interesuje Was bardziej walka, to wybieramy sobie Edwarda. Edwarda. A jeżeli interesuje Was rozwiązywanie zagadek i eksploracja, to idziemy bardziej w stronę feministyczną. Elin, Alin, Ellen. Um, no, to jest bardzo fajne, bo dwie postacie też zaczynają w różnych miejscach. E, nasz główny bohater spada w ogrodzie, gdzie jest dużo przeciwników i musi wyjść z tego ogrodu i dostać się do wielkiej, wielkiej mansions, e, bo fabuła mówi o tym, że nasi główni bohaterowie lecą samolotem, który się rozbija nad przerażającą i straszną willą. No i oni się tam rozbijają i wiecie, próbują przetrwać i rozwiązać zagadkę, która panoszy się w środku w tej willi. Dobra, już nie robię tego żartu, bo głupi. <laughs> No ale rozumiecie, nie? I no i robimy eksploracja, szukanie zagadek. Walka w tej grze jest taka trochę dziwna, bo musimy używać latarki, trochę jak w Alanie Wake'u, gdzie musimy używać latarki, latarki, żeby świecić na przeciwników, a potem w nich dopiero strzelać. Ja pamiętam, że gra, bo ja w nią grałem bardzo dawno, grałem na komputerze, gdzie grafika jest przecudna i ma prawdopodobnie najlepsze fixed cameras, czyli te kąty, z których kamera gdzieś się znajduje i pada, są niesamowite. Czasami mamy właśnie te takie legendarne ujęcie horroru, gdzie widzimy e, tak jakby ktoś patrzał przez okno i to my jesteśmy tą osobą, która obserwuje, a naszych, e, naszego głównego bohatera widać w oddali, e, na dole, e, gdzieś koło płotu, koło ogrodu się sz, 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 szlaja.
Bardzo fajne to jest, gra jest naprawdę, naprawdę cudna i naprawdę interesująca. Fabuła jest ciekawa, to to jest chyba strzał w dziesiątkę. No i macie ten wybór robienia tylko zagadek, jeżeli chcielibyście zagrać Ellie. Znaczy tam też jest walka, ale ona jest taka uproszczona i łatwiejsza i e, no i no, no jakby ta gra w ogóle jest trudna, nie? Nie spodziewajcie się łatwego gameplayu, no bo jak to survival horrory robią, e, no musicie przetrwać. Alone in the Dark bardzo, bardzo mocno polecam, szczególnie za jej grafikę. Na PlayStation dwa sobie włączcie. Macie też wersję na PlayStation jeden, której, którą ja nie grałem. Nie, nigdy nawet jej nie włączyłem, więc za bardzo wiele o niej nie wiem. Natomiast widziałem screeny i jestem bardzo, bardzo e, zafascynowany tym, jak zostało, zostały zrobione cienie na PlayStation jeden. No bo wiecie, mamy latarkę. PlayStation jeden nie był w stanie rzucać jakichkolwiek cieni, więc to zostało wymyślone, zostało wymyślone to tak, że kiedy zapalamy latarkę, to źródło naszego światła to jest tak naprawdę źródło, które zmienia tekstury w grze. E, po prostu na jaśniejsze. Więc idąc rozjaśniamy tekstury gry, co wygląda fenomenalnie i naprawdę spisuje się jako latarka. Taka ciekawostka dla tych, którzy lubią, yy, wiecie, takie niuanse sprzętowe. Alone in the Dark, pozycja must do, jeżeli lubicie survival horror i podróby Resident Evil.
Ej, Jill nie miała pomalowanych paznokci na czerwono, nie zgadza się. Damn it.
A może miała?
Na stopach!
<laughs> Skąd wiesz?
Bo nie widać, więc mogło mieć, nie?
Może, może.
No.
Camera, action! Oh my god, Jill! Oh no!
Pu, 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 pu!
Bo to jest nasza piwnica, nie? Nie.
Ej, ej, patrz, patrz, patrz. Persona!
Wiedziałem, nie? Kolejny tytuł, który chciałem wam zaprezentować, jest pewnie wam bardzo znany, bo jest to gra Obscure. A miałem nie robić. <laughs> No ale dobra. Obscure jest świetny. Jest bardzo, bardzo dobrą grą i jest prawdopodobnie jedynym i najlepszym koopem, jaki możecie y, zrobić ze swoją ukochaną osobą bądź przyjacielem na kanapie w survival horrorze.
Netflix and chill.
Netflix and Chili Obscure. No, więc y, Obscure jest bardzo mocno y, inspirowany filmem y, Fractal, Fractal, jak się nazywa ten film? Zaraz sprawdzę. Obscure jest bardzo mocno inspirowany filmem Rodrigueza o nazwie Faculty. W Polsce on się nazywał Oni? Nie? Wrzucę wam tutaj jakąś fotkę. I to jest właśnie taki film o nastolatkach w szkole, którzy odkrywają tajemnice szkoły i co znajduje się w piwnicach. No kurde, nie mogę przestać, przepraszam. <laughs>
Oh my
Moim zdaniem najciekawszą częścią tej gry, oprócz tego, że gra można grać w dwoje i sobie pomagać, jest to, że każda z postaci, którą mamy, może zginąć. I jeżeli ona zginie, to po prostu nie będzie jej do końca gry. E, postaci mamy cztery, cztery, a może są ukryte postacie w piwnicy? E, no i tymi postaciami sterujemy, robimy różnego rodzaju zagadki, pomagamy się, podnosimy się. Jedne osoby są silne i potrafią przesuwać skrzynki, drugie osoby są po prostu mądre i potrafią rozwiązywać na przykład puzzle na komputerze, więc musimy używać wszystkich w, wiecie, w wyznaczonym miejscu, w wyznaczonym czasie, co jest bardzo fajne. Najfajniejszą częścią, wszystko jest fajne, widzicie? Mówię tylko, co jest fajne. No bo gra jest fajna. Bardzo mi się podobało to, że potwory, z którymi walczymy, to są takie trochę potwory, które też boją się światła i boją się latarki, ale można podbiec w szkole do okna i wybić szybę, co spowoduje, że wpadnie światło do pomieszczenia i potwora owego zabije, co jest super, jest naprawdę fajne i naprawdę mi się podobało, szczególnie jeżeli gramy z kimś i oboje próbujemy dostać się do okna, no ale czasami trzeba użyć kogoś jako przynęty, żeby odgonił potwory, żeby druga osoba wybiła szybę, no i wszystko jest bardzo takie, może powiedzmy, niezbyt poważne, ale naprawdę dodaje do tej całej takiej przyjaźni i camaraderie, że czujemy się jak, naprawdę jak team, kiedy gramy w tą grę. Ja polecam zawsze grać z drugą osobą. Ja pierwszy raz grę przeszedłem sam i bardzo mi się podobała, nie narzekałem ani trochę, a nawet bardzo, bardzo, bardzo byłem zakochany w całej mojej drużynie i dbałem o nich, karmiłem, pieściłem. Robiłem wszystko, co mogłem, żeby przetrwali do końca gry. Obscure bardzo, bardzo mi się podoba. Zagadki w tej grze nie są ich jakby tą najlepszą stroną, nie, nie jest to mocna strona gry. Walka już jest, myślę, że, że chyba lepsza. No, co dodać? Nic nie dodam. Bardzo fajna gra. Jeżeli chcielibyście zagrać w, w jakiś dobry horror, który jest podróbą Residenta, to właśnie Obscure. Trójwymiarowa gra z zagadkami, walczymy z potworami, wszystko super. W survival horrorze, takim jak Resident Evil, bardzo dużym, dużą częścią i tym aspektem potrzebnym, żeby gra była tą grą, jest walka. Co się by stało, gdyby walki w grze nie było? Czy może to dalej być survival horror? Ano może, bo w serii Fatal Frame używamy kamery Obscure. Nie, nie, nie z gry Obscure, tylko tak się nazywa kamera. Chyba lubią to słowo w survival horrorze. Obscure. I używamy kamery Obscure, aby robić zdjęcia duchom. I ja jestem fanem serii Fatal Frame. Pierwsza, druga, trzecia część są genialne, trzymają bardzo mocno w napięciu. Są to jedne z niewielu gier, które naprawdę straszą. Przy zgaszonym świetle, jeżeli jesteście sami w domu i chodzicie, to potrafi wejść pod skórę i potrafi naprawdę, naprawdę nastraszyć nas ta gra. Ja jestem fanem serii, uwielbiam azjatycki typ humoru, horroru, sorry, nie humoru. A Fatal Frame bazuje właśnie na tym. Długie włosy, kobiety w wodach. Jeżeli znacie mity, folklor Japonii, Azji, to ten horror jest bardzo efektywny. Nie ma takiego słowa.
Efektowny.
Dokładnie. Bo widzicie, na przykład w Japonii na dachach każdego budynku znajduje się boiler i ten boiler jest to wielki po prostu boiler z wodą, no wiecie, wieża ciśnień, żebyśmy mieli wodę w domu, ale bardzo w Japonii dużo osób popełnia samobójstwo i wiele osób na przykład wchodzi do takiego boilera, żeby się utopić, ponieważ w Japonii jest tak duże przeludnienie, że ciężko jest nawet popełnić samobójstwo, aby ktoś nas nie powstrzymał. Więc takie boilery stały się miejscem, gdzie w latach osiemdziesiątych bardzo wiele ludzi topiło się. Co powodowało, że któregoś dnia, kiedy nalewamy sobie szklankę wody, możemy nalać szklankę wody właśnie z włosami. O, oczywiście włosami i częściami ciała osoby, która się rozkłada w naszym bojleru z wodą. Co potraficie sobie wyobrazić, jak musi być przerażające i straszne. I właśnie tego rodzaju horror znajdziecie w Fatal Frame'ie, gdzie oglądamy duchy zmarłych i bardzo często dowiadujemy się też, jak oni zmarli, co się z nimi stało. Japonia jest pełna okropnych i strasznych historii i w serii Fatal Frame jest to ujęte przecudnie. Jeżeli interesuje Was japoński horror, wiecie, filmy typu The Ring czy Klątwa, to Fatal Frame powinien Wam się spodobać. Ma bardzo ładną grafikę, która jest no, jedną z najładniejszych grafik chyba, jeżeli chodzi o survival horrory. Jest ona na poziomie Silent Hilla dwa. Bardzo mi się podoba. Klimatyczna gra jest niesamowicie. Do tego odgłosy i dźwięki, które usłyszymy podczas grania, są najwyższych lotów. Więc jeżeli lubicie japońskie horrory, Fatal Frame dwa, Project Zero w Europie, najlepsza część. Do tego możecie, polujcie na wersję na Xboxa, bo ta jest taka najpełniejsza, gdzie są jakieś, wiecie, Director's Cut, trochę dodane, trochę ujęte. Myślę, że ta to jest najlepsza część i zaraz za nią jest trójeczka, potem jedynka. E, oczywiście jest jeszcze część czwarta, piąta, ale no niestety no one już nie są tak dobre i bardzo daleko jest im do Resident Evil. Stają się czymś bardziej w takim horrorem T P P, takim trochę słabym horrorem T P P. No. Kolejny tytuł, jaki chciałem Wam polecić, jest to Cold Fear. O Cold Fear nie mam zbyt wiele do powiedzenia, oprócz tego, że Cold Fear był robiony dokładnie w tym samym czasie co Resident Evil cztery. Bardzo wiele osób oskarża Cold Fear, że jest tanią podróbą Residenta cztery. Dlaczego? Ponieważ kamerę mamy za nami, która podąża, no i mamy celownik laserowy, z którym walczymy z przeciwnikami zombie. W przypadku Cold Fear znajdujemy się na wielkim, ogromnym statku, który jest oczywiście zarażony zombiakami. Wypełniony, wypchany, wszędzie na każdym rogu się znajdują zombie. Są to ruskie zombie, o dziwo, co nawet fajnie się spisuje, jest ciekawym, ciekawym takim spinem na zombie, gdzie one nam tam mruczą i klną po rusku do nas, co Ja, podoba mi się to. Natomiast myślę, że najfajniejszą częścią jest to, że statek jest na wodzie i cały czas się kołysze. E, co możecie sobie pomyśleć, no dobra, ale czemu to jest tak fajne? To jest tak fajne, ponieważ nasze celowanie i to, jak poruszają się przeciwnicy, to wszystko jest razem zanimowane do tego, że cały świat w grze porusza się ciągle w prawo i w lewo. Co może się wydawać dziwne, ale powoduje chorobę taką normalnie lokomocyjną, że bardzo ciężko nam się steruje. Musimy ciągle też balansować naszą postacią, żeby ona nie wypadła ze statku, bo są fale, które mogą nas zepchać. Więc to wszystko jest naprawdę, naprawdę dobrze zrobione. No i wiecie, nawet takie nowsze produkcje, w których pojawia się statek, no nie wiem, weźcie sobie Call of Duty, gdzie mamy misję na statku, nie udało im się nawet troszeczkę zrekonstruować tego, co zrobił Cold Fear, bo naprawdę fizyka tego statku i wszystkie przedmioty, które się poruszają, wszystkie ciuchy, wszystkie firanki, wszystkie łańcuchy, wszystko bije do rytmu tych fal i to jest naprawdę fajne i przerażające, przede wszystkim przerażające. Grafika jest przecudna, jest prawdopodobnie jedną z najładniejszych gier na Xboxa, bo to jest moja preferowana platforma, na której gram. Yy, Niesamowita. Gra jest bardzo krótka, cztery godziny może, jeżeli, jeżeli będziecie to rozciągać, bo nawet da się krócej to, krócej to skończyć. Mapa jest całkiem mała, no bo to jest tylko jeden wielki okręt. Em, Jak mówię wielki, to mam, no bo wiecie, możecie sobie wyobrażać łódkę z dwoma pokojami, a to jest ogromniasty okręt, ale to i tak nie ma porównania do czegoś takiego jak, nie wiem, Resident Evil cztery, gdzie mamy wioski, z wioski do wioski, zamki, jest tego od groma. No i wiele ludzi uważało, że Cold Fear jest taką podróbą właśnie Residenta Evil cztery, bo bardzo do niej, bardzo jest podobna. A nie może być jej podróbą, ponieważ jest tak mały okres między jedną a drugą grą, kiedy była ich premiera, że one były robione w tym samym czasie. No chyba że twórcy Feara mieli szpiegów, którzy podglądali, co robi Capcom i na podstawie tego zrobili swoją grę, w co wątpię. No, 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 no nie, to nie jest wykonalne, to nie jest możliwe, żeby te dwie gry, em, któraś kopiowała którąś. One po prostu były zrobione w tym samym czasie i w tym samym czasie wyszły tak dwie podobne gry. To jest ten pech dla Cold Feara, Cold Feara, ponieważ właśnie przez to, że Resident Evil cztery wyszła em, w pobliżu premiery Cold Feara, no to Cold Fear niestety nie był takim sukcesem, na jaki zasłużył. A powinien, bo jest naprawdę, naprawdę dobrym survival horrorem, który mi się bardzo podoba. I polecam wam. A na sam koniec chciałem wam polecić grę na GameCube'a, niestety jest ekskluzywem i nazywa się Eternal Darkness. Eternal Darkness. Dlaczego jest taka fajna? Bo jest to jedyna gra, która, znaczy jest kilka gier, które próbuje y, y, uchwycić, wiecie, y, horror Lovecraftowy, co jest bardzo trudne, ponieważ to nie jest taki bezpośredni horror, to jest taki horror, który z czasem, powiedzmy, buduje się w naszych bohaterach, w nas jako graczach powinien się budować. Coś, co było fajnie pokazane na przykład w grze Bloodborne, gdzie mieliśmy normalnie miernik, który nazywał się Insight i on był tym wyznacznikiem tego, jak bardzo e, jesteśmy, powiedzmy, zarażeni wiedzą bogów. E, w Eternal Darkness jest to popchane nawet dalej i jeżeli jesteśmy z-, wystawieni na działanie tego boga, to zaczynają się dziać dziwne rzeczy w grze, takie jak przełączają nam się kanały na telewizorze.
Albo wyłącza nam się konsola. Czy tracimy kontrolę nad naszym, naszą postacią, albo to, że giniemy, a tak naprawdę nie umarliśmy, tylko jesteśmy w innym levelu, więc to wszystko jest takie właśnie Lovecraftowe, gdzie, wiecie, Bóg, jakby moce boskie robią nam psikusa, tak to bym nazwał. Fajna gra. Jestem też zawiedziony trochę tą grą, ponieważ ja w nią grałem dopiero rok temu i no nie wiem, tak słyszałem o niej tak wiele, że właśnie te psikusy, że to wszystko i że naprawdę będzie strasznie i no ja się ani razu nie bałem. Gra w ogóle mnie nie, nie, jakoś nie przeraża. Wydaje mi się, że jest to problemem jest grafika, która jest taka trochę jak w The Curse, gdzie jest tak trochę, no wiecie, taka karykaturalna, trochę dziecięca grafika, nie, nie, nie super realistyczna, co powoduje, że po prostu ta gra nie jest straszna. A chyba miała być, bo takie było założenie. No i jest takim ewenementem, no bo przecież na GameCube'a nie ma zbyt wiele ekskluzywów horrorów, ale to jest jeden z nich. Mm, jeszcze może bym powiedział, że bardzo mi się podoba udźwiękowienie w tej grze. E, pamiętam, że kilka kawałków, kilka utworów zapadło mi w pamięć, e, więc to chyba dobry znak, no bo na przykład nawet w Fatal Frame nie pamiętam ani jednego kawałku, a przecież bardzo lubię tą serię. No, więc jakbym mógł, to jeszcze bym wam Eternal Darkness polecił. Mam nadzieję, że podobał wam się ten nudny filmik i że chociaż jedna gra przypadła wam do gustu i że może chociaż trochę zainspirowałem was, żebyście zagrali sobie w jakąś grę, e, która jest podrobioną wersją Residenta. Oczywiście te gry są na tyle dobre, że one się same bronią, no ale prawda jest taka, że no to one kopiują gameplay Resident Evil. Mi to w ogóle nie przeszkadza, jeżeli ktoś kopiuje coś fajnego i wspaniałego, to czemu nie, nie? Szczególnie, że wiele z tych gier kopiuje to, a nawet robi to lepiej niż oryginał, więc propsy. Myślę, że, że to jest coś, co powinniście spróbować. Wszystkie te gry. E, tak. No ale chodź się pożegnaj.
Taka jestem niewyjściowa. Papa.
<laughs> Wróciłaś?
Przyrzekam, że... Ty masz mojego włosa w buzi.
No, no, no.